Jedni jeżdżą rowerami, inni chodzą pod mostami. Żółta torba, żeby było widoczne. Na bazę. Kilka chwil relaksu. No tu jeszcze ktoś golił chyba. Albo <clears throat> ściągnął nierdzewkę do bazy. Obciążę przynajmniej trochę, żeby nie odfrunęła, jak zacznie wiać. Rzeka Ślęża tym razem, też Żerniki, też Wrocław. O, tu już głębiej. Głębiej, ciekawiej. Kiedyś tu rzucałem magnesem, ale wiecie, rzucanie to nie to samo co magnetyczka. Na razie wkręt. A niech zostanie, nie chcę się go ściągać. Ja w wodzie, a tu pociągi. Elegancko. Idziemy w stronę tego kolejowego. Już baza nam odfrunęła. Porę tu się nadszedłem. Tą żółtą torbą to się bardziej w oczy rzucam chyba. Znowu się głębiej robi. I ważki latają. I byłaby gleba. O! Jakiś pierwszy taki. Jak zatyczka od zlewu. Guzik zimowego bałwanka z jakimś stworzeniem. No i gwoździe na razie. Się przyłapało, ale weź to podnieś. O, jest następne jakieś kółko. Co to za kółko? Znowu jakiś guzik bałwanka. Tam coś leży.
No co leży? Kółko leży. Kółko olimpijskie. Ringo? Zabiorę, bo ciekawe. Drut zbrojeniowy. A jakże? Świtezie i makarony. Mam przyłapanie. Ale co to będzie, bo ciężkie jak pierun. No. Dzisiaj to mamy rury. Baza w rurze. Jak elektrykę się bawić. Bezpiecznik. To co, jakaś sztuczna dżownica. No to drucik ma w środku, ok. Ale tu kawałek rowerka. Dzisiaj jakieś różowe kółko tym razem. Znowu prawie jak Ringo. Idę po tym szczypiorku do bazy. Babka stoi i się patrzy. I patrzy, i patrzy, niech patrzy. O, teraz bym wywinął orła.
O! Prawie jak strzała Robin Hooda. Jak się bawimy w ten deseń. Do rury. O, makaron kolejny. Makaron. Na żółtym tle fajnie wygląda. Prawie jak z włoskiego ciasta. No, nie uwierzycie. Przed chwilą wyszarpałem. Włączyłem chyba kamerę, bo myślałem, że już kończę. A tu proszę. Bufor kolejowy, nocnik, donnica, fant dnia. Sporo towarzy na tym dzisiaj poprzestanę, bo się z tym naszarpałem. I co? Fajna pogoda. Kolorowo, ciepło, wreszcie tak jak trzeba. Przy piątku można się trochę zrelaksować. Tamto żółte to nasza baza. Pozdrawiam Michała, mojego kolegę informatyka. Dzięki, Michał, za doradztwo, wsparcie. Sroka poleciała. Jeszcze prezentacja urobku dnia dzisiejszego. No to co w, tą, w torbie? Ringa, nie ringa, jakieś zwierzątko tam jeszcze zasuwa, krewetka, zaraz to złapię i wypuszczę. Kółko od rowerku. O, jeszcze tu flaming. Bufor, donniczka, nie wiem. Obstawiam kolejowy fant. Fant. Kolejową rzecz. Piszcie w komentarzach, jak wiecie. I tyle. Do następnego. No i słuchajcie, idę sobie po tych schodkach, targam to, patrzę. A tu ktoś chyba coś rozbraja, rozbrajał. I na uwieńczenie do pucharku się wsypie. Chyba miedź została podjęta, zabrana. No, widzicie, elegancko. Tu podjadę autem.
Bogactwo. Metaleo. Dobra, wystarczy tego dobrego. Jeszcze podejdziemy w ciekawe miejsce, jak już tu jesteśmy. Taki kolejowy, przykolejowy bunkier z czasów wojny. Jak tu się włazi? No tędy na pewno. Elegancko. No i co? Wszystkiego dobrego. Do następnego.